Siemaneczko! Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani parafianie. Z tej strony oczywiście Dariusz Dmytryszyn z najgorszego kanału Piwne Degustacje. I tak właśnie już witam się z Wami e, od roku. Od roku. Dzisiaj jest trzydziestego wrzesień. To tego pamiętnego dnia trzydziestego września tysiąc, czyli kurwa tysiąc, dwa tysiące czternastego roku e, opo-, opublikowałem swój pierwszy, pierwszy film. Wtedy zacząłem swoją przygodę z nagrywaniem filmów. Yy, no i minął rok. Minął rok, jest teraz trzydziesty wrzesień dwa tysiące piętnastego roku. Nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, że coś takiego przytrafi mi się. Ale zanim tutaj opowiem kilka rzeczy i podziękuję e, kilku osobom, najpierw napijmy się, bo w końcu to kanał o piwie jest. Dostałem od jednego ze swoich psycho fanów, bo mój kanał ma tylko psycho fanów. <laughs> Jak widzicie, e, strój spodni z tego, z Versace nie dostałem jeszcze e, z pralni, tak więc no tutaj w slipkach nagrywam, ale e, nagrywam tutaj piwko Trappistes Rochefort, ósemeczka. Rochefort trapistowski, ósemeczka. Piwo, y, które dostałem od, y, od szwagra, od jed-, jednego z moich psychofanów. Dziękuję bardzo Dimusowi. Dimus, podziękuj szwagrowi. To jest piwo na specjalne okazje. A dzisiaj taka specjalna okazja jest. Dlaczego jest to piwo na specjalne okazje? Ponieważ na Rate Beerze ma sto na sto. Jest to piwo oczywiście w stylu Belgian Strong Ale, czyli belgijskie mocne piwo. dziewięć przecinek dwa alkoholu, butelka zero trzy, na szczęście. Na szczęście, bo jut-, jutro trzeba być w pracy. Data ważności do dwa tysiące dwudziestego roku, tak więc no bardzo, bardzo długa data ważności.
W skład wchodzi woda, słody, cukier, drożdże, chmiel i, i coś jeszcze, czego nie potrafię przetłumaczyć. Aha, i, i e, non-malted cereals, czyli, czyli niesłodowane zboża, tak? Niesłodowane do, dodatki. Niesłodowane dodatki są też tutaj w piwie, dlatego piwko sto na sto otrzymałem dzięki jednemu z moich psychofanów, a w sumie to jego szwagrowi. Piwo oryginalnie w Belgii, zakupione, przetransportowane tutaj. O, widzę, że... A nie, już się otworzyło, fajnie. Kapsel typowy, trapistowski. Ósemeczka. Ósemeczka. Tak. Dobra, co my tutaj mamy? Słodki, owocowy zapach, bardziej taki kojarzący się z suszonymi owocami. Oczywiście z takim typowym szkłem do piw właśnie belgijskich skorzystamy z takiego szkła. O, widzę, że nagazowanie jest genialne. Piana jest... Jezus Chrystus. Co można powiedzieć? No, piana jest obfita, jak najbardziej obfita, drobno i średnio pęcherzykowa, w takim brązowawym kolorze. Piwo jest... O, tutaj widać jakieś... Nie wiem, czy to są chmie... chyba chmieliny to są, tak, tak, bo drożdże by nie wyglądało tak. E, piwo w kolorze ciemnego bursztynu, e, zmętnione chmielinami najprawdopodobniej. O, ale zapach po prostu rozpierdala. Figi, takie kurde świeże, rodzynki, tofi.
Masakra. Po prostu jak ciasto, jak takie ciasto z figami, z rodzynkami, z winogronami, tofi. dziewięć procent, ponad dziewięć procent alkoholu, kompletnie niewyczuwalne. Moim zdaniem przegazowane. Moim zdaniem troszeczkę przegazowane jest. Ten gaz przeszkadza tutaj. Ten gaz tutaj przeszkadza. Nie, nie, dobra, nie będę tej flaszki miał w tym miejscu, bo ją zrzucę jeszcze. Gdyby nie to, że to piwo jest przegazowane, moim, moim zdaniem, to piwo jest idealnie takie właśnie przyjemnie słodowe, owocowe, takie z suszonymi owocami, ale te zbyt wysokie nagazowanie przeszkadza, żeby to, żeby te wszystkie fajne, fajne nuty tutaj w tym piwie znaleźć. Te piwo ma sto na sto na sto. Ja bym mu za te zbyt wysokie nagazowanie dał dziewięćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt sześć. Ale okej. Degustacja piwa w tym momencie skończyła się. Kto nie jest zainteresowany dalszą częścią filmu, może go wyłączyć. Tu w tej części filmu yy, podziękować chciałbym. Chciałbym podziękować wszystkim, wszystkim Wam yy, za oglądanie, za dawanie łapek w górę, za dawanie łapek w dół, za wszystkim subskrybentom jeszcze, jeszcze bardziej dziękuję i gratuluję, że oglądacie taki kanał, który zmusza Was do samodzielnego myślenia, co sprawia, że moi subskrybenci, nie, o, nie obrażając oczywiście subskry-, subskrybentów innych, e, kanałów, ale ja uważam, że moi subskrybenci są najlepsi na świecie i w ogóle rozpierdalacie. Rozpierdalacie system. Jeszcze, je, jeżeli pierwsze urodziny, to powinien być co? Tort. Tort. I jest tort. Jest tutaj tort. Taki typowo męski, śląski tort. Jest to tatar. Tatar. Oczywiście. Ten pierwszy rok tak szybko, tak szybko zleciał, że no nawet do tego filmu nie przygotowałem się za bardzo, ale obiecuję, że, mm, że w październiku poleci jeszcze film taki po, podsumowywujący mój kanał na YouTubie. Ale jeżeli jest, jest, jest już tort, to w torcie musi być urodzinowa świeczka. Jest jedyneczka, jedyneczka. Trochę to, to już drugi film urodzinowy w tym tygodniu na kanale. W poniedziałek pierwszy film urodzinowy. Browar Kraftwerk sto lat, sto lat. Dziękujemy Wam za, za wszystko. Bawcie się dobrze, róbcie dalej to, co rob, robicie, bo jest kurde zajebiście. A ja sobie skromną, malutką jedyneczkę, świeczuszkę tutaj w nasz torcik tatara wbiję. O, wygląda to pięknie. Moim zdaniem, proszę zobaczyć, torcik, tatar, jedyneczka. Odpalamy światełko i się bawimy. No rozpal się. Ja kurde nie, nie, nie lubię, jak świeczki tak słabo się palą. O! Jest tort. Jest świeczka. No to trzeba życzenie pomyśleć jakieś, żeby speł-, spełniło się. Yy, czekaj, myślę, myślę. Dobra. Poszło. Poszło. Świeczka w torcie zgaszona. Życzenie pomyślane. Niestety łyżeczki ani widelczyka nie przyniosłem sobie, żeby ten torcik skosztować, tak więc skosztuję go po tym nagraniu.
Yy, dobra, moi kochani, teraz, teraz będzie, teraz będzie dużo, dużo smętów, ale chciałem to e, powiedzieć, żeby, żebyście się coś dowiedzieli ciekawego na temat najgorszego kanału na YouTubie. E, kanał Piwne Degustacje został założony ósmego września dwa tysiące czternastego roku. I od tego ósmego września nagrywałem filmy, nagrywałem, obrabiałem je, oglądałem i cały czas nie byłem z tych filmów zadowolony. Cały czas stwierdziłem, że są, są kurde zjebane, są chujowe, jąkam się, nie powinienem robić tego, nie powinienem publicznie wypowiadać się. Aż w końcu przyszli z pomocą przyjaciele. Przyjaciele. Tutaj dziękuję bardzo, bardzo, bardzo przyjacielom. Uj, ujmijmy to tak, że wszystkim przyjacielom ze Skłodowskiej, tak? Wszystkim przyjacielom ze Skłodowskiej dziękuję bardzo, że namówiliście mnie na opublikowanie filmu na YouTubie i te pierwsza publikacja filmu na YouTubie była trzydziestego września właśnie dwa tysiące czternastego roku. Spodziewałem się maksymalnego hejtu, maksymalnego pierdolu, w ogóle bluźnierstwa, że mnie zabiją, zajebią, nie wiem, że kurde Boeing siedem cztery siedem w moim w, w pokoju w, wyląduje. Nie stało się. No nic takiego nie stało się. No i to właśnie sprowokowało mnie, żeby kolejne filmy wrzucać. Z każdym kolejnym filmem coraz to bardziej sobą stawałem się. Przyznam szczerze, że w pierwszym filmie sobą nie byłem, nie? Nie byłem sobą w pierwszym, pierwszym filmie. Tam starałem się być taki e, o, dupę, dupą, wiesz jak, no to było takie nie ten.
No i tak, tak to e, poszło jakoś. Dzięki właśnie przyjaciołom ze Skłodowskiej, których pozdrawiam bardzo. Dzięki właśnie przyjaciołom ze Skłodowskiej e, udało się właśnie ten pierwszy film wrzucić. Potem to już jak coś tam szło. Nigdy w życiu nie spodziewałem się, że będę aż tyle subskrypcji miał i aż tyle wyświetleń. Chociaż ja na subskrypcje i na wyświetlenia nie zwracam uwagi, ponieważ jest mi to do niczego niepotrzebne. Aczkolwiek bardzo fajnie i bardzo przyjemnie jest wiedzieć, że ktoś to ogląda, ktoś tam sub, subskrybuje. O wiele, wiele bardziej cieszę się z komentarzy, które pod filmikiem są. Yy, co? Czekaj, muszę się napić, kurczę. Przede wszystkim wszystkim hejterom podziękować chciałem. Spoko. Yy, nie przeszkadzacie mi hejty, możecie wrzucać. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Nie przepadam z, za tym, żeby, żeby wszyscy na każdym kroku mi jakoś słodzili, tak? Tak, tak więc yy, łyżka dziegciu przyda się i o, od tego hejterzy są i to jest bardzo fajna rzecz, że tacy ludzie są. Tak więc jeszcze raz pozdrawiam serdecznie hejterów wszystkich. Oczywiście pozdrawiam z całego serca psychofanów, psychofanów e, swoich, tak, udało mi się e, kilkudziesięciu, myślę, psychofanów mieć, którzy tak jak, tak jak Dimus na przykład piwka przy, przysyłają mi, czy na przykład koszulki z logiem piwnych degustacji. Tak więc, tak więc yy, psychofanów naprawdę mam zajebistych. Niektórzy piwa nawet do degustacji, yy, czy nawet osobiście przynoszą niektórzy, jak browar Hutnik, pozdrawiam. Niektórzy paczkami wysyłają, niektórzy, niektórzy na festiwale przy, przywożą, więc super, dziękuję bardzo, cieszę się bardzo, że chcecie podzielić się ze mną piwem swoim. Oczywiście nie obyło się bez wpadek, tak? Dobra, żarcik, żarcik, nie, to jest żart. E, film, e, który ukazał się czternastego lutego z okazji walentynek. Ja uważam, był to jeden z moich najlepszych filmów, jakie kiedykolwiek nagrałem. Nie wszyscy mieliście okazję go zobaczyć. Ten film miał tylko dwieście osiemdziesiąt dziewięć wyświetleń i został skasowany z YouTube'a przez tych czerwonych tych, ale ten film cały czas na komputerze jest. Znajdę platformę taką, gdzie będę mógł go opublikować, a wtedy dostaniecie linka i ci, którzy go nie widzieli, będą go mogli zobaczyć. Oczywiście również udało mi się zlot psychofanów zorganizować. Eee, moi psychofani lubią na przystanek Woodstock jeździć, czują ten luz, luz, blues, rock and roll, czyli zrobiliśmy to właśnie na przystanku Woodstock. Przyszło fanów ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmiu fanów. Nie ma szału, ale z drugiej strony nie ma też się czego wstydzić, tak? Ośmiu fanów, którzy na Woodstock e, przyjechali, żeby się spotkać ze mną, to jak najbardziej zajebiście. Poznałem dzięki temu najgorszemu kanałowi na YouTubie przyjaciół paru. Oczywiście Marcin Semeniuk z Gdyni, Browar Brodacz, pozdrawiam serdecznie, dziękuję Ci bardzo za wszystko. Yy, Tomuś, Tomuś z browaru Gdynia, także dziękuję, dziękuję Ci bardzo za wszystko. No i kto jeszcze? Yy, no przyjacielem nie mogę już nikogo <laughs> nazwać więcej. Tutaj tych, tutaj tych dwóch, dwóch przyjaciół, których wymieniłem, naprawdę zajebiści ludzie.
Yy, dziękuję bardzo też. Imienia zapomniałem. Yy, Michał, Michałowi z Małe Piwko Blok Bartkowi. Bartek, Bartek z Małe Piwko Blok. Dziękuję Ci, ci bardzo. Ty jako pierwszy pokazałeś mój filmik na Facebooku. Dla, dlatego ja już Facebooka nie musiałem zakładać, bo już mnie wszyscy na Facebooku poznali i już tam, już ten. <laughs> Dzięki, dzięki Bartuś, spoko. Rzekso, Rzekso, mój dziubdziasku, ty mój słoneczko, ty moje zajebisty vlog. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do zobaczenia w, w, w Warszawie, gdzie swoimi Black I P A yy, wymienimy się. Przemek. Przemek Woźniak. Ostatnio w, na festiwalu, na tym, na tym pseudo festiwalu w, nad Morzem Przemka poznałem. Naprawdę zachęcam do oglądania Przemka Woźniaka. Człowiek, który wiedzą na temat piwa rozjebał mnie, rozjebał mnie po prostu. No, mistrz, mistrz, tak? Jak najbardziej trzeba Przemka oglądać, bo w pożądalu jest. Kto jeszcze? No, muszę przyznać, przyznać, że z bardzo dużą, dużą sympatią pozdrawiam pana Tomasza Kopyrę z blogu blog kopyra kropka com. Z tego względu, że właśnie to przez, przez Tomasza zacząłem filmy na temat piwa na YouTube'a wrzucać. Tak więc, jeżeli ktoś ma jakieś pretensje, że stworzyłem najgorszy kanał na YouTubie, to proszę te pretensje do pana Tomasza z blogu blog kopyra kropka com zwracać, tak? Co będzie w dalszym ciągu na tym kanale? Oczywiście, jak wiecie, w tej chwili rozpoczął się sezon warzelniczy.
Czyli będę się starał, aby główną tematyką kanału było właśnie e, warzenie piwa. Do, do tego w najbliższym czasie e, parę festiwali szykuje się. Parę festiwali i premiera jednego nowego, e, jednego nowego browaru. Ale to o tym dowiecie się w czasie swoim. I właśnie, czy, czyli warzenie piwa będzie przeplatane z takimi wyjazdami na jakieś właśnie e, festiwale, premiery, coś takiego. A w międzyczasie, żeby tam e, zap-, zapchać, zapchać e, dziurę, to jakąś piwną degustację się zrobi. Oczywiście. Tak więc. Aha. W-, ważna rzecz. Dzisiaj jest środa, moi kochani, parafianie. Yy, czwartek. W czwartek, tak. W czwartek o godzinie dwudziestej drugiej zapraszam Was na kanał Piwne Degustacje, gdzie odbędzie się taka niespodzianka. Niespodzianka, taka krótko, krótka, półtorej minutowa niespodzianka. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie w czwartek. To jest pierwszy, pierwszy październik, godzina dwudziesta druga na kanale Piwne Degustacje. Jak, jak dobrze poszukacie, to na pewno znajdziecie. Dobra, to by było wszystko. Nie chcę zanudzać Was, bo już tak smęcę, smęcę, pierdolę, pierdolę. Chciałbym w, w, w końcu z, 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 z tortu skorzystać. Tak więc jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, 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 wszystkim. Eee, I co? Trzymajcie się. Do zobaczenia. Siemanko.